Cześć, jestem Maciek, a to jest kanał WaszeForumDialogu. Czy wyobrażaliście sobie, żeby w dwudziestym pierwszym wieku można było toczyć walkę z wiatrakami? A najbardziej zawziętym wojownikiem jest Janusz Kowalski, który niczym Don Kichot z powieści Cervantesa z siedemnastego wieku chce nie dopuścić, aby jakiekolwiek wiatraki stanęły na terytorium Polski. Tak, to jest sam Janusz Kowalski, który ma delikatną obsesję na punkcie Tuska,
Donald Tusk, Donald Tusk, Donalda Tuska, pan Donald Tusk, Donald Tusk.
który mówi, że to za Tuska zabrano nam suwerenność energetyczną, że to rządy P O P S L zamykały kopalnie, chociaż gdy porównamy dane, to rządy P O P S L zamknęło tych kopalni pięć, a rządy Zjednoczonej Prawicy, która zawsze mówiła, że węgiel to jest tylko i wyłącznie nasza przyszłość, że mamy tego węgla na dwieście lat,
Jest dzisiaj gwarancją w dużym stopniu polskiej suwerenności energetycznej, który ma tego węgla, jak mówią eksperci, do wydobycia jeszcze na dwieście lat.
zamknęło tych kopalni czternaście. W momencie, kiedy zamknęli polskie kopalnie, oczywiście nasze zapotrzebowanie na węgiel nie spadło, więc musieliśmy go importować z Rosji. To znaczy, że nasza suwerenność tak naprawdę na tym ucierpiała, a staliśmy się lennikami Rosji. W momencie, kiedy wybuchła wojna w zeszłym roku, okazało się nagle, że węgiel należy sprowadzać z całego świata, aby wystarczyło dla wszystkich Polaków. Cofnijmy się do roku dwa tysiące piętnastego. Rząd P O P S L zaczyna mówić o tym, że musimy dywersyfikować nasze źródła energii, że musimy zacząć wprowadzać zmiany co do naszego miksu energetycznego, jednakże PiS oczywiście, żeby się odróżniać od obecnego rządu, musi wprowadzić zamęt, musi być przeciwny tego, temu wszystkiemu. Dlatego gdziekolwiek pojawiają się jakiekolwiek protesty, tam zjawiają się członkowie PiSu i protestują razem z ludźmi przeciwko tym rozwiązaniom.
Tak, ludzie są tacy głupi, że to działa w internecie.
PiS wygrywa wybory w dwa tysiące piętnastym roku i już w dwa tysiące szesnastym roku wprowadzają tak zwaną ustawę odległościową z najważniejszym zapisem dziesięć H, gdzie H oznacza wysokość masztu, a to oznaczało, że najbliższy maszt mógł się znajdywać w nie mniejszej odległości niż dziesięciokrotna wysokość masztu. Biorąc pod uwagę to, maszt wiatraka to średnio sto trzydzieści metrów, oznaczało to, najbliższy wiatrak mógł się znajdywać w odległości jeden i trzy kilometra od najbliższego miejsca zamieszkania bądź też od terenów chronionych. Rząd w K P O oczywiście wprowadził pewne zmiany, znaczy obiecał Unii, że wprowadzi pewne zmiany. To znaczy, że nasz miks energetyczny do dwa tysiące trzydziestego roku ma zmienić się tak, aby czterdzieści procent stanowiły tak zwane odnawialne źródła energii. Dlatego dzisiaj w Sejmie przeprowadzana jest ustawa, która zmienia oryginalny zapis z dwa tysiące szesnastego, tak zwane to dziesięć H. Początkowo na komisji sejmowej obradowano, aby zmniejszyć odległość dziesięciokrotności wysokości masztu do pięciuset metrów od miejsc zamieszkania. Jednakże wybitny poseł Suski
Katarzynę. A może pan podać nazwisko?
Katarzyna Wielka.
Co w tym śmiesznego?
Stwierdził, że zgłosi poprawkę. Poprawka ta została napisana na kartce, niczym wyrwanej z zeszytu, odręcznie zmieniając odległość z pięciuset metrów do siedmiuset. Okazało się bowiem, że podczas narady na Nowogrodzkiej wielu posłów, którzy początkowo dostali się do Sejmu, wspierając ludzi w protestach przeciwko tak zwanym wiatrakom, teraz nagle się obudziło i mówi: o matko, może na mnie już nie zagłosują, jeżeli zagłosujemy nad taką ustawą. Dlatego oryginalny zapis, który zaproponowała minister Moskwa, zmieniono z pięciuset do siedmiuset. Oczywiście Solidarna Polska, która wybitnie walczy z wiatrakami, i poseł Kowalski byli za tym, aby ten zapis zmienić do tysiąca metrów, czyli kilometr od miejsc zamieszkania. Każde, każde powiększenie odległości od miejsca zamieszkania i terenów chronionych oznacza to, że zmniejsza się możliwość stawiania tych wiatraków, a to oznacza, że tak naprawdę mogą być one bezużyteczne. Zapamiętajcie proszę, że tysiąc pięćset wiatraków to równowartość spalenia dziesięciu milionów ton importowanego węgla. Tymczasem w Polsce od węgla dzisiaj i od smogu umiera czterdzieści osiem tysięcy Polaków. I można się zastanawiać, no cóż, ale czy te wiatraki są bezpieczne? No od skrzydeł wiatraka nikt nie umarł. Wiatraki tak, mogą wywoływać tak zwane infradźwięki, które mogą wpływać na nasze samopoczucie. Jednakże wpływanie na samopoczucie to nie to samo, co jednak zabijanie ludzi. Ponadto tak, może to również wpływać na ptactwo. Tylko że brudne środowisko i zanieczyszczone środowisko również na nie wpływa. Więc czy wiatraki są dobre? No cóż, inne kraje rozbudowują tę technologię, także walka trwa. Jak się zakończy? Na razie ustawa została przegłosowana. Senat oczywiście będzie prawdopodobnie zgłaszał pewne poprawki, które pewnie Sejm znowu odrzuci, żeby wyszło na to, żeby jest po pisowsku. No a prezydent Duda podpisze, jak to zawsze ma w zwyczaju. Tymczasem, jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górze, zasubskrybować nasz kanał oraz kliknąć dzwoneczek, aby być na bieżąco z naszymi materiałami.